Siemaneczko, witam pięknie. Dzisiaj paczucha od Grzegorza z Warszawy, za co serdecznie dziękuję. Zobaczymy, co jest w środku. Są tam jakieś gry, w które on już nie gra. No i stwierdził, że u mnie po prostu znajdą sobie lepsze miejsce. Także otwieramy, sprawdzamy. Będzie prawdopodobnie na serię Kiedyś to było. No, zapakowane widzę konkretnie. Łohoho. No chyba będzie trzeba na dobrą czekoladę wysłać. Dobra, lecimy. Co tu mamy? Darksiders. No pięknie. Ty, czy to są gry? Dobra, myślałem, że nawet nie otwierane. Okej. Pierwszy tytuł. Darksiders dwa. Patrzcie, Premium Games. Fajne pudełeczko. Powiem szczerze, że jeszcze nie miałem z takim do czynienia. Eleganckie. Oblivion! Kolekcja klasyki. No rewelka, dzięki chłopie. Ale będziemy openingi robić fajnie. O, jakie piękne tutaj. Zobaczcie, Wiedźmin dwa, Zabójcy Królów. Ale jestem ciekawy. Czekajcie, czekajcie chwilę. Bo ja mam tutaj coś podobnego. No zobaczcie. Czy ktoś już teraz jest w stanie mi powiedzieć, czym one się różnią? To jest edycja rozszerzona. No ja jeszcze nie wiem. Sprawdzimy. Zobaczcie, i nawet jego wydanie to jest to, co dostałem przed chwilą. Jest w dużo lepszym stanie od mojego. No, szacun. A więc mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć tytułów. I jeszcze nie koniec. Platynowa kolekcja Wiedźmin, edycja rozszerzona. Oj, chłopie. Patrzcie, a co to jest za numer zero zero zero? Temu będę musiał się przyjrzeć. Okej. Neverwinter Nights. Diamentowa edycja. No widać, że Grzegorz to fan fantazji. Ekstra.
Jeszcze coś mamy, popatrzcie. Neverwinter Nights dwa. Pięknie. Oho, ho. Wrota Zachodu i Gniew Zehira. Forgotten Realms. I ostatnia produkcja. Co my tutaj mamy? Na samym dnie. Neverwinter Nights. Złota edycja z dodatkiem Maska Zdrady. No, szacun chłopie. Nic nie dzieje się bez przyczyny. Dobra, a więc to wlatuje. I będziemy otwierać też po kolei. Zobaczcie jeszcze taki rzut. Hop. A więc Darksiders jeden, dwa, Oblivion, Wiedźmin dwa. Czekajcie, to, to wywalę, bo to jest moje. Wiedźmin dwa, Wiedźmin, Neverwinter Nights, Neverwinter Nights, Neverwinter Nights. A więc jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem porządnych tytułów. Także no mega chłopie, dziękuję. Nie wiem, czy dobrze mnie będzie widać. E, dobra, ja ci wysyłam na dobrą czekoladę. A z wami się już widzę niedługo. Będziemy powolutku sobie je otwierać. Przypominam, i że w poprzednim odcinku co leciało? Skyrim, oczywiście Skyrim był. Także zapraszam serdecznie na kanał. Będzie, jest dużo Nintendo, jest dużo klasyków, są też gry retro. Zapraszam serdecznie, pozdrawiam. Grzesiu, dziękuję. Cześć.
いつも私はここで待ってるから。